Siemaneczko, z tej strony TheWill, a to jest trzeci odcinek z serii Zagrajmy Razem w Hero Zero. Dzisiaj jest ze mną mój kuzyn Kacper.
Siema.
No i zagramy sobie w Hero Zero tym razem razem. Tym razem razem. <laughs> Dwa słowa powiedziałem. No, tym razem razem. Dobra, zaatakujemy sobie kogoś. Mam 0 oponek, bo kupiłem pudełko z niespodzianką, niestety rzadkie. Nie było w nim praktycznie nic, tyle że dostałem jakieś buty te setowe i jakąś rzecz słabą, ale no to nie opłacało się, no i teraz muszę zdejmować broń żetoną, gdy atakuję, bo tak to zużyję i nie będę miał w ogóle.
Ja też mam konto na Hero Zero.
No pokażę wam Kacpra konto. No, bo to mój kuzyn Kacper.
Mam trochę słabe staty.
No, trochę.
Jest bardzo.
No, nie przesadzaj.
I sobie teraz sobie pogram i podresuję staty.
No, Kacper ma 48 level. Jest teraz u mnie, także ma tableta i właśnie sobie teraz w to gra. Dobra, no to tak, będziemy teraz atakować sobie kogoś.
No a ja robię misję.
No, Kacper będzie teraz robił misję. Kacper gra na tablecie, ja gram na kompie. Na kompie moim zdaniem się łatwiej gra. Daj coś, jak chcesz. Dobra, kogo mogę zaatakować sobie? Może Dogi sobie zaatakujemy go? Czy ja mogę Dogiego zaatakować? Nie, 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 nie. <laughs> O, Elvisa 7 patrzę, on ma masakryczne staty. Zaatakuję sobie Oli 55665. Zaatakuję. Nie wygrałem fartem, ale to mniejsza. Kogo? No jeszcze raz chyba Oliego zaatakuję. Gdzie jest Oli? A, tu jest Oli. No nie, no. Mój kolega mi popsuł film. O. No jakim? No przegrałem z Oli. Dzwoni do mnie, przepraszam za to.
Wściekłe wilki. To jest moja dawna drużyna w dawnym koncie.
I moja
To było moje dawne konto. No, te konto było super, miałem dość dobre staty. No, to było moje konto, tylko że, no dobra. I przepraszam za mojego kolegę, bo nie może się doczekać chyba, kiedy do niego zadzwonię. Dobra, zaatakuję sobie Oliego, ale tym razem... Aha, już nie mogę. Atakowałem. Kurczę. Dobra. Okej, no to teraz może zaatakujemy sobie Super Dafa. Nie, nie, nie atakuję, nawet szans nie mam. No w ogóle nie mam szans. Dobra, zaatakuję sobie teraz snajpera. Dobra, atakuję snajpera. Okej. Mój pieseł osiągnął dosłownie 5 minut temu poziom 20, także mam drugą taką dość dobrą rzecz dodatkową, którą mi no, daje, że szansa na trafienie krytyczne twojego przeciwnika zmniejsza się o 5%. No to jest nawet, no w sumie to nawet to jest bardzo dobre, przydaje się. Na przykład w zadaniach nadzwyczajnych to się dużo przydaje. Dobra, atakuję jeszcze raz snajpera, wygrałem snajperem. Dobra, zróbmy sobie teraz tak. Już przestaniemy atakować, tylko spróbujemy sobie zrobić zadanko nadzwyczajne. O, nie będziemy mogli, tak? A z nimi to przegram. No spróbuję z wszystko pod wodą. 6 na 10, siódemka. Atakuję fałszerz pereł. Dobra, atakuję fałszerza pereł. Przynajmniej nie będzie robił teraz takich krytów, ponieważ mam o 5% mniej na jego kryty. O Jezu! Nie ma w ogóle krytów praktycznie.
No.
Ale uniki ma. Wygrałem! 5 HP!
Dobra.
5 HP! 5 HP! O Jezu! Ale farciarz ze mnie.
Słucham.
Ale ze mnie farciarz. Ale ze mnie farciarz, nie no.
Dobra, jeszcze wygrałem bez broni rzucanej. Łe, złe broń rzucanej nawet nie nałożyłem. I wygrałem. A broni nawet nie nałożyłem. O nie, no żal mi tej rzeczy, zobacz Kacper. Kacper, na -2. Żal mi tej rzeczy, ale dobra. Sprzedaję. Mam prawie 100 tysięcy. Nie jest to za dużo, jak na mój level, ale to też nie jest tak źle. Dobra, zdejmuję sobie itemę. Co ja zdejmowałem? Zdjąłem to i zdjąłem to. No dobra, no to zdejmujemy te itemki. I teraz atakujemy... Czekaj, kogo my tu mamy? My tu mamy... Uhuhu. Z nim mogą być problemy. To jest zarząd Jolantydy. O, jest już mój orzeszek się użył. O Boże, przegrałem. No niestety. Gadaj normalnie, Kacper.
Okej. Yeah!
Dobra, może sobie w lidze, bo tak spadłem w lidze. Posłuchajcie, byłem w Srebro 3, a każdy mnie tak zjechałem, zjechałem i ciągle jechałem w dół i przebiegałem aż do tego tutaj jakby poziomu. No dobra, spróbujemy z Sebo 10.
Wybrałem
Kacper teraz gra w taką grę Panini Adrenalin. Nie wiem, czy ktoś zna. Piszcie w komentarzach, czy znacie tą grę. No mam nadzieję, że znacie. To jest bardzo znana gra.
3 do 0.
No Kacper wygrywa 3-0. Gadaj głośno, Kacper.
No dobra, no zabiję cię zaraz.
I tak gadasz cicho.
No i?
Pewnie ludzie cię nie słyszą.
Ja walę.
No dobra. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzisiaj grał ze mną Kacper. Nara.
Nara.
No, dzięki za oglądanie i na razie.